Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Bujda czy prawdziwa rzeczywistość? W filmie Sprawa Chrystusa, opartym na bestsellerowej powieści o tym samym tytule Lee Strobel, znany dziennikarz śledczy i ateista, rozdrażniony wiarą swojej żony, postanawia udowodnić jej i całemu światu, że chrześcijaństwo to wielka bujda. Złość, ataki, odrzucenie, jakie kieruje wobec swojej żony, stają się codziennością tej rodziny. Nie jest łatwo, kiedy bliscy wyśmiewają nas z powodu wiary w Boga. Trudniejsza jest jednak świadomość, że występują przeciwko Bogu. To może złamać nasze serca. Utożsamiasz się z taką sytuacją? Może masz syna albo córkę, którzy wierzą tylko w naukę i rozum, lub wujka przekonanego, że wszystkie drogi prowadzą do Boga, albo współmałżonka czy bliskiego przyjaciela, którzy wydają się tolerować wszystkie religie poza twoją. Jeśli tak jest, chciałabym ci dodać otuchy. Pan słyszy twoje błagania i widzi łzy. On nie poddał się, jeśli chodzi o twoich bliskich. Biblia mówi, Pan nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy, choć niektórzy uważają, że zwleka. Tymczasem On po prostu okazuje cierpliwość względem was. On nie chce, aby ktoś zginął. Przeciwnie, chce, aby wszyscy się opamiętali. Drugi list Piotra, rozdział 3, werset 9. Bóg, nawet bardziej niż ty, płacze z powodu twoich bliskich, więc możesz być pewien, że On będzie walczył do końca o nich. Modlitwy żony dziennikarza zostały wysłuchane. Po prawie dwuletnim dogłębnym śledztwie Lee odkrywa historyczne dowody życia i śmierci Jezusa. Bóg otworzył też jego serce i oczy na swoją rzeczywistość. Pomódl się razem ze mną o swojego niezbawionego członka rodziny. Panie, dziękuję, że wysłuchujesz moje modlitwy i błagania. Duchu Święty, proszę, przyciągnij do siebie moich bliskich, którzy jeszcze Cię nie znają. Wypowiedz imię lub imiona. Wiem, bo tak mówi Twoje słowo, że pragniesz, by wszyscy ludzie byli zbawieni i przyszli do poznania prawdy. Pierwszy list do Tymoteusza, rozdział 2, werset 4. Ufam, że przyciągniesz ich do prawdziwej, osobistej relacji z Tobą. Wierzę i dziękuję Ci, Panie Jezu, że zbawisz tych, których oboje kochamy tak bardzo. W Twoim imieniu. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.